śniadanie.
Katarzyna Zielińska to jedna z gwiazd nowego serialu telewizyjnej Dwójki O mnie się nie martw. Dziś potowarzyszymy jej na planie. Aktualnie aktorka się maluje. Wchodzimy do środka. Charakteryzatornia, to wszystko tu się zaczyna?
Dzień nasz tak, w charakteryzatorni. U Ewy kochanej.
Spóźnia się czasem?
Nie, Kasia jest, <laughs> nie, prymuska.
Punktualna? Ile trwa make-up, charakteryzacja do serialu?
No, około godziny.
Kiedy ochotę miałam na kino.
Ty masz wpływ na to, jak wyglądasz w serialu?
Mam wpływ na to, jak wyglądam w serialu, ale tutaj absolutnie ufam kostiumografkom, bo ubierają w punkt, bardzo ubierają nie mnie jako Kasię Zielińską, tylko naprawdę tworzą postać. A moje pytanie do pobudki brzmi, jak tam pani kariera zawodowa?
Na planie się dobrze z nią pracuje?
Bardzo dobrze nam się wspólnie pracuje. Co prawda nasze postaci są takie, że się nie, nie lubią za bardzo.
Ale rozumiem, że między wami nie ma żadnych konfliktów.
Nie, nie.
Co dzisiaj nagrywacie?
Dzisiaj na, nagrywamy scenę, kiedy moja postać Laura wjeżdża w samochód Kaszuby i oczywiście uważa, że to nie jest jej wina. <laughs> Ale właśnie dzisiaj mam tutaj dublerkę na planie, chyba w związku z tymi mocnymi jakimiś uderzeniami.
Jak to było być Kasią Zielińską przez chwilę?
Miło.
Widzisz podobieństwo?
Ech, nie wiem, to ty powinieneś zobaczyć. <laughs>
Udało się. Przez szybę samochodu naprawdę udało się. Spotkałaś się z jakimiś negatywnymi oznakami po pierwszym odcinku?
Właśnie pytali mnie też z ekipy ludzie, czy ktoś gonił za mną z siekierą. <laughs> Nie, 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 nie. No więc dopiero się rozkręcam. Jestem bardzo miłą i życzliwą osobą.
Na pewno nie w tym serialu. A ja, proszę mi wierzyć, znam się na ludziach.
Kasia mi się strasznie podoba w tej roli. Tak bardzo fajnie komediowo gra. To znaczy, wiesz, właściwie nic tutaj nie... To nie jest w ogóle jakoś dosolone ani dopieprzone.
Jest doświadczoną aktorką, daje dużą swobodę mi jako partnerowi w scenach, traktuje mnie na równi ze sobą i to jest bardzo fair.
Rach, ciach i po wszystkim.
No dzisiaj dyrektorski dzień to się nazywa.
Zapraszamy.
Zapraszamy w każdy piątek o godzinie dwudziestej. O mnie się nie martw. Koniecznie, nigdzie nie wychodźcie, bądźcie w domu i oglądajcie nas.
O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Pytanie.